Hej, witamy w kolejnym odcinku Żeromski T V. Coraz bliżej wiosna.
Jakie zmiany wywołuje w nas ta jakże romantyczna i wyczekiwana pora roku? Jak uczniowie reagują na te wiosenne klimaty?
Dzisiaj znajdziemy odpowiedzi na te zapewne nurtujące Was pytania. Dzisiaj jest zaćmienie Słońca. Tutaj jesteśmy świadkami <laughs> obserwowania go. Hubert, jak przeżycia?
Jest to bardzo ciekawe, ponieważ po raz pierwszy widzę słońce, które wygląda jak serwaty księżyc.
Jak wam się podoba?
E, bardzo fajnie. Znaczy fajnie to wygląda.
Jest super.
Lubi pani wiosnę?
Bardzo.
Dlaczego?
Ach, wnosi taką świeżość do życia. Jakby nowe życie rodzi się.
Bo jest ciepło.
Bo ładna pora roku. No i tyle.
Z czym ci się kojarzy wiosna?
Z kwiatami, zielenią, naturą, słońcem.
Rozumiem.
Z kwiatkami.
Z kwiatkami.
Ze słońcem.
Z ptakami.
Czy znasz jakiegoś celebrytę, który urodził się wiosną?
Maria Peszek.
Podejrzewam, że znam, ale nie... Podejrzewam, że znam, ale nie wiem.
Aha. To był kolejny odcinek Żeromski T V. Mamy nadzieję, że wam się podobało.
Przypominamy o możliwości subskrypcji i dawaniu łapek w górę. Do zobaczenia!
No i tyle.
Rozumiem.